Łaska i pokój dla wszystkich tych, którzy żyją w czasie końca. W dzisiejszym zasilaczu mamy nadzieję, że znajdziecie trochę energii do tego, żeby przeżyć ten dzień godnie i ku chwale Bożej, no i też w miarę radośnie.
Bardzo radośnie.
Pięknie. Kończymy dzisiaj rozdział pierwszy, więc czytamy troszkę więcej wersetów niż w ostatnich odcinkach, od 12 po 20.
Dużo. I odwróciłem się, aby zobaczyć, co to za głos mówił do mnie, a gdy się odwróciłem, zobaczyłem 7 złotych świeczników, a pośród tych 7 świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, ubranego w długą szatę i przepasanego na piersi złotym pasem. A jego głowa i włosy były białe jak wełna, jak śnieg, a jego oczy jak płomień ognia. Jego stopy podobne do mosiądzu, jakby w piecu rozżarzonego, a jego głos jak szum wielu wód. I w swej prawej ręce miał 7 gwiazd, a z jego ust wychodził ostry miecz obosieczny, jako jego oblicze było jak słońce, gdy świeci w pełni swej mocy. Gdy go zobaczyłem, padłem do jego stóp jak martwy i położył na mnie prawą rękę, mówiąc mi: nie bój się, jestem pierwszy i ostatni i żyjący, a byłem umarły, a oto żyję na wieki wieków i mam klucze piekła i śmierci. Napisz to, co widziałeś i co jest i co ma się stać potem. Tajemnica 7 gwiazd, które widziałeś w mojej prawej ręce i 7 złotych świeczników jest taka. Siedem gwiazd to aniołowie 7 kościołów, a 7 świeczników, które widziałeś, to 7 kościołów.
Jan wreszcie go widzi.
No wreszcie.
Odwraca się i widzi kogoś podobnego do Syna Człowieczego. Jaka to jest przerwa? 34 rok, tutaj pewnie koło 90.
No pewnie tak.
31, przepraszam, co ja mówię. No to 39, 60 lat.
Tak. No tak.
Nie widział go 60 lat.
Postarzał się.
Jan.
No tak, <laughs> oczywiście, bo Jezus ani trochę.
<laughs> Jan, ale to jest to, że on był podobny do Syna Człowieczego i ten opis jest taki: biała szata, do stóp długa, przepasany złotym pasem, śnieżno-białe włosy, nogi jak coś z żelaza, tak?
Tak.
Dobrze pamiętam? Z mosiądzu, w piecu rozżarzonego.
Z mosądzu.
My nawet, ja nie umiem sobie nawet wyobrazić, co on opisuje, co on tam widział, nie? Że opisuje to tak, jak umie, na podstawie rzeczy, które zna. No jest to taki opis, ten ktoś, kogo on widzi, to jest chwała.
Tak.
To jest
To jest majestat.
tak, to jest coś potężne, ktoś potężny, wybacz.
Tak.
I okazuje się, że to jest on. To jest ten sam Jezus.
Dokładnie. Ale to jest niesamowite, że kiedy go widzi, to od razu refleksja jest jedna. Upada jak martwy do jego stóp.
Mhm.
To jest też niesamowite, że jak dobrze byśmy Boga nie znali, tak zawsze będzie Bogiem, prawda?
Mhm.
My będziemy stworzeniem. Ale z drugiej strony to jest Bóg, który wypowiada dalej te słowa: nie bój się.
Mhm.
I to jest takie, no jest ten majestat wielki, jest ta różnica między Janem a Jezusem, ale z drugiej strony to podejście jest zupełnie takie, jak było kiedyś.
Podoba mi się taka myśl, że w zasadzie jest taka forma szacunku, która nie buduje barier.
Mhm.
Nie musisz być odległy od kogoś, żeby okazać szacunek.
Mhm.
Więc w kontekście Jezusa, który jest opisany jako nasz przyjaciel, jako nasz brat, na piersi którego uczniowie gdzieś tam się opierali, kogo tam, z kim się śmiali, z kim na weselu byli, to jest ten sam Jezus.
Mhm. Mhm.
On jest dokładnie ten sam i szacunek względem Niego, on nie musi budować barier, nie musi być taki wow, ale jak on się objawia w chwale, to w naturalny sposób człowiek, który jest człowiekiem, nie?
Mhm.
Który nie doświadcza takich rzeczy, który ich nie widzi, czy to anioł był, czy syn człowieczy, on po prostu pada na twarz, boi się o życie swoje. Tutaj jest powiedziane, że padł w ogóle jak umarły. Więc niektóre rzeczy, moim zdaniem, one nie wymagają tego, żeby się na to przygotować. To znaczy, wydaje mi się, że nie trzeba się uczyć z tego takiej postawy, że jak zobaczę Jezusa, to muszę paść, nie?
To muszę paść. Nie, nie, nie.
Nie, jakby to się po prostu może tak wydarzyć, ale to jest ciągle ten sam Jezus, który mówił łaska i pokój.
To jest naturalne. Mhm.
I te słowa, które ty, Marcin, tutaj przeczytałeś. Nie bój się.
Mhm.
Nie bój się. On go podnosi. On go podnosi, bo to nie chodzi o to, żeby on przed nim leżał. Nie chodzi o to, żeby on się go bał, żeby była jakaś granica właśnie, nie?
Tak.
Przez tę chwałę majestat. Mówi, nie bój się, nie.
Mhm.
I to ja.
Tak. Wiesz, miałem kiedyś taki sen. Ja nie jestem zwolennikiem wiary w sny takie, wiesz, w każdy sen.
O. Okej.
Ale miałem taki sen, który był taki szczególny i on w sumie był trochę z Księgi Objawienia, wiesz. Bo całe przeświadczenie w tym śnie miałem takie, że Jezus wraca i trzeba być właśnie gotowym, ale ta gotowość polegała na tym, że trzeba zrobić krok w stronę Jezusa. I to był taki, wiesz, bardzo praktyczny sen. To było na lotnisku, gdzieś jakieś bagaże, wiesz.
Okej.
I miał przyjechać autobus i w tym autobusie miał być Jezus.
Okej.
I my wszyscy wiedzieliśmy to w tym śnie. To było takie dziwne.
Mhm, mhm.
I wiesz, i w pewnym momencie ja tak stoję, stoję, bo tam się rozeszli ci ludzie po tym lotnisku i jest ogłoszenie, że ten bus przyjechał.
Mhm.
Z Jezusem przecież. I żeby pójść. I wszyscy wpadli w panikę i zaczęli szukać swoich rzeczy. A ja tak wtedy, i wiesz, jak w tych horrorach są te takie, wiesz, że korytarz jest i gaśnie światło po kolei. I mnie tak gaśnie to światło i mówię, dobrze, no to ja w końcu muszę pójść, ale ja tam nie powinienem być. Bo ja tego jakoś nie zasłużyłem, bo ta chwała właśnie Boża. I wiesz, finalnie znalazłem się w tym autobusie, tam było trochę osób, ale Jezusa nie było.
Mhm.
Popatrzyłem, wiesz, taki wycieczkowy autobus, wiesz, jak to się jeździło jako dzieciaki. Odwracam się, patrzę po tych ludziach, no tak to trochę ich jest, ale Jezusa nie ma. Drzwi się zamknęły, obróciłem się i wtedy Wiedziałem, że to jest Jezus, ale nie widziałem Jezusa.
Aha.
Widziałem po prostu światło, jakieś białe coś w jakimś ubraniu, powiedzmy. Jedyne, co w tym śnie zrobiłem, to po prostu upadłem do stóp i taka wdzięczność była w tym śnie.
Mhm.
Ja myślę, że to jest dokładnie to, co Jan tutaj odczuwał. Wdzięczność w tych trudnościach, które go spotkały.
Ciekawa jest ta perspektywa. Ja nie wiem, czy on...
Ja też nie wiem, ale ja sobie to tak wyobrażam.
No. Nie, wszystko dobrze. Ja po prostu nie wiem, czy... Bo jak czytam, że on padł umarły, jak umarły, <laughs> tak wyobrażam sobie, że on doświadcza takiego czegoś, takiego, <laughs> nie wiem, jak to nawet opisać słowami.
No tak, to jest ta różnica. Ja nie padłem jak umarłem. Nawet w śnie. Mhm.
Ale jeszcze raz, rozumiem, że Jezus w Księdze Objawienia, i to też mówiliśmy w poprzednich odcinkach, to jest dokładnie ten sam Jezus.
Mhm. Ten sam Jezus.
I dlatego na przykład to porównanie, które często się pojawia, że jak przychodzisz do Boga, to tak jakbyś przychodził do prezydenta, to nie jest tak, dlatego że <laughs> tak, dlatego że prezydent nie musi być tobie bliski.
Mhm. O, nie. 50-50.
On może być oficjalnym reprezentantem urzędu, państwa jako takiego, nie?
Mhm.
Ale my tu mamy do czynienia z tym samym Jezusem, dokładnie tym samym, a Ojciec jest taki jak Syn.
To może tak jakby twój najlepszy kumpel został prezydentem.
No, coś takiego.
I byś do niego poszedł, prawda? Ubrał się ładnie, fajnie na delegację, ale dalej to jest twój kumpel.
Zaraz byśmy tam żartowali coś.
No dokładnie.
<laughs> No ale właśnie w tym jest rzecz, że Jan widzi tutaj Jezusa w chwale. No ale co, musimy chyba przejść do końcówki już.
Mhm. No tak.
Chociaż bardzo mi się jeszcze podoba ta rzecz, że jak on mówi nie bój się, to jeszcze mówi nie wiem czy dlaczego, ale podaje taką myśl, bo ja jestem ten, który umarł, ale zmartwychwstał.
Mhm, mhm.
Jeżeli jest się czego bać, to śmierci, ale nie musisz się tego bać, dlatego że ja jestem zmartwychwstaniem i we mnie masz zmartwychwstanie.
Mhm, mhm.
Dobrze, ale ta końcówka. Dlaczego myślę o końcówce? Bo na samym początku powiedziane było, że Jezus, on przechadzał się pośród siedmiu świeczników.
Mhm.
I teraz te listy, które tutaj będą, pomyślcie o tym, te listy będą do siedmiu zborów i tam będzie trochę napomnień, niektóre będą bardzo surowe, ale ciągle Jezus będzie przedstawiony jako ten, który chodzi wokół tych świeczników, który, jak ja to rozumiem, opiekuje się nimi tak jak kapłan opiekował się, lewici, tak?
Mhm. Mhm.
Opiekowali się tym świecznikiem świątyni, czy chlebem, czy ołtarzem.
Tak.
Więc to jest taki piękny obraz. Jeśli ktoś cię napomni w tym przypadku, to będzie ten, który cię kocha, który chce, żebyś się nie bał, który życzy ci łaski i pokoju i który zmartwychwstał i nie musisz się bać.
Mhm.
I to jest piękne.
Mhm.
Coś jeszcze, Marcin? Czy...
No ja myślę, że tyle.
Dobrze, to w takim razie modlimy się. Najpierw 30 sekund do was, potem ja, czy ty się modlisz?
Ja.
Ty, dobrze.
Dobry Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że może teraz nie tak dokładnie widzimy Ciebie w naszych umysłach, ale Jan miał tą możliwość i mógł nam coś przekazać o tej chwale, którą kiedyś ujrzymy, która jest niesamowita i wykracza poza wszystko, co dzisiaj znamy i może sobie wyobrażamy, mimo że czas minął. Dziękujemy Ci, Panie Boże, że Ty tak jak wtedy chodzisz przed tymi świecznikami, tak i dalej. My też jesteśmy Twoim Kościołem w tych czasach teraz i Ty dalej masz tam ten świecznik, ten Kościół, o który dbasz i dzięki Tobie możemy wzrastać, możemy pomagać nawzajem sobie, aby przybliżać się do Ciebie i w pewnym momencie ujrzeć Twoją chwałę, kiedy powtórnie powrócisz. Dziękujemy Ci za to i prosimy o Twoją obecność dzisiaj w naszym życiu. Amen.
Amen. No cóż, dzisiaj jakby w zagadce i jakby w zwierciadle, ale jutro twarzą w twarz. Pamiętajcie, żeby polubić materiał, udostępnić, zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście i oglądać kolejny odcinek.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!